Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, zwykły dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Czy wszyscy usną wreszcie noc i wiatr zapach niesie.
Kochani goście, serdecznie witamy. Dziś na nowo przeżyjemy radość przyjścia Zbawiciela na świat. Witamy Boże Dziecię z Maryją i Józefem, z aniołami, z pasterzami i królami oraz z całym stworzeniem.
Zanim tą radosną nowinę powiemy, wszystkim tu obecnym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co się działy dawno. Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem, że zesłał Syna swego, by stał się nam bratem.
Zimno i głodno i ciemno wszędzie. Józefie kochany, co z nami będzie? Buty pogubiłam, suknię podarł wiatr. Józefie kochany, jak iść przez ten świat? Józefie, Józefie, już nie mam siły. Może zapukasz do kogoś?
Jesteśmy bardzo strudzeni. Dajcie nocleg choćby w sieni.
Odmówili?
Mówić szkoda.
Tylko wiatr nad nami płacze, tylko wiatr i nikt więcej. Tak niewiele nam potrzeba, żeby chociaż ogrzać ręce, żeby chociaż kromkę chleba. Babciu, ostrożnie, są tu kamienie.
A wy skąd tutaj?
Daleka droga.
I pewnie bardzo bolą was nogi. Głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie wy tutaj kogoś Betlejem? Nie? No to się nie trapcie. Dam wam schronienie w tę noc grudniową. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową. Chodź, gołąbeczko, a ty, kochasiu, weź worki z chrustem. Mała stajenka strzechą okryta, a nad nią gwiazda wspaniała. W żłóbku, w W żłóbku na sianie rąbkiem okryta leży dziecina mała.
Nad stajenką świeci gwiazda, do stajenki idą dzieci. Dzieci w równych rządkach niosą dary dla dzieciątka.
Czy nie zimno ci, dzieciątko, w twoje rączki obie? W moich skrzydłach ciepłe pióra, ogrzej rączki sobie.
Czy nie zmarzły ci, maleńki, twoje małe nóżki? Jak pozwolisz, ja je trochę odgrzeję serduszkiem.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Hej, nadstawcie uszy, coś dziwnego się dzieje. Nie pora na spanie, od strony nieba słychać przecudne granie.
Odkąd żyję, moje oczy <clears throat> nie widziały takiej pięknej nocy. Nie, nie wiem, co się dzieje, jeszcze gwiazdy świecą, a na niebie dnieje.
Nie bójcie się, pastuszkowie, stał się dzisiaj cud. Jezus na świat przyszedł, aby zbawić lud.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowiny, a tam na sianeczku leży Boży Synek.
Hej, pasterze, jak pójdziemy? Z gołą ręką tam staniemy, chociaż ukłon złóżmy maleńkiemu, w szopie dziś narodzonemu.
Witajcie, pastuszkowie mili. Oddajcie Bogu pokłon i świętej Panience i wraz z darami serce swe zostawcie w tej betlejemskiej stajence.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostanie z nami. Dziś przyniosłem ci w podarku koszyk z jabłuszkami. Daj mi. Masz maleńki śmietankę w garnuszku, bo cię kocham, bo cię wielbię, moje małe serduszko. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenie dziś wita Czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd.
O popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Idą w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie.
Gwiazda nas tu prowadziła do tej biednej żłobby, by ci złożyć nasze dary pod twe małe stopy. Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, spieszno nam było uklęknąć przed narodzonym Bogiem.
Ja przyniosłem ci kadzidło wonne i pachnące, by ci uczcić Boże Dziecię na sianku leżące.
W moim kraju, hen daleko, słyszałem o Tobie. Witam Ciebie, Boże Dziecię, położone w żłobie. Gwiazda Twoja mnie do Ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze Ci przyniosłem, Dzieciąteczko miłe.
Aż tu nagle szmer u proga. Ktoś tam do stajenki puka. To gromadka małych dzieci.
Nad stajenką świeci gwiazda, do stajenki idą dzieci. Dzieci w równych rządkach niosą dary dla Dzieciątka.
Witaj Jezu malusieńki, Zbawicielu, dobry nasz. Przyszliśmy tu do stajenki, Ty nas dobrze znasz. A dzisiaj przy żłóbku zróbmy wielkie koło, śpiewajmy kolędy, będzie wesoło. My nie mamy tobie Jezu, myrra ani złota. Przyszły tutaj, bo nagnała wielka tęsknota, żeby złożyć do stóp Twoich, Chryste, miłość naszą przeogromną i serduszka czyste. My nie mamy dobry Jezu, srebra ani złota. Przyszły tutaj, bo nagnała wielka tęsknota, żeby złożyć do stóp Twoich, Chryste, i pragniemy, aby złożyć do stóp Twoich, Chryste, i miłość naszą przeogromną i serduszka czyste.
A myszka powie coś Jezuskowi.
Myszka Paszki, szara myszka, w szafie mieszka, ma na imię, ma Agnieszka, ma szufladę, trzy koszulki, kapelusze, szerki, sznurek, chyba szachy, pisze wiersze, duszy mrowie, czeski wiersze. Chętnie szynkę je i koszyk, kaszel, koszyk, koszyk, koszyk. A dzisiaj przy żłóbku zróbmy wielkie koło, śpiewajmy kolędy, niech będzie wesoło.
Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej.
Raduje się serce moje, że o dzieciątku każdy pamięta. Boża dziecina, co świat nasz zbawi, za to wam wszystkim pobłogosławi.
Dziękuję wam wszyscy, moi mili, dziecię do słu główkę chyli i zmęczone oczka mruży, więc nie bawcie się tu dłużej, jeszcze pokłon mu oddajcie i kolendę zaśpiewajcie.
Zaśpiewajcie mu jeszcze kolendę, a ja z wami nucić będę.
Koremnicy, dębownicy, gwiazdą na patyku, to kupili wszystkie rycerze rzeczowników. Kolędują na gitarze, na króla gospodarze, na króla gospodarze. Nowy rok, nowy rok, nowy rok, nowy rok, dzieciątko z Betlejem, ten świat się śmieje, światło, światło idzie w rok.
Marysia, przybij piątkę. To jest nasza gwiazda rokowa. Tak? Bardzo dziękuję, dzieciaczki. Teraz chcielibyśmy o zdjęcie takie pamiątkowe, więc mamy tu aniołów i poprosimy wszystkie dzieci, które dzisiaj zostały zaproszone, na wózkach. Zrobimy sobie takie przepiękne zdjęcie grupowe. O jakie hasło, Wszystkie dzieci nasze są, więc zapraszamy na scenę.
Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej.